I teraz zobacz, miałam dylemat ze sobą, czy pokazywać te krowy. Miałam dylemat, czy przyznawać się do tego, że jestem z wiochy, bo ludzie różnie mogą zareagować, ale jednak stwierdziłam, że to ja. Przecież nie będę się teraz zmieniać, dlatego żeby ludzie mnie inaczej odbierali. I to jest historia. I teraz pytanie, jak tą historię opakujesz i co będzie morałem z tej historii? Bo akurat z tej morałem jest to, że pochodzę z wiochy, ale osiągnęłam sukces. Storytelling, o którym się dzisiaj bardzo dużo mówi i słusznie, bo storytelling od zawsze sprzedaje, ludzie lubią historię. Dlaczego ludzie lubią oglądać takie historie? Bo mogą się utożsamić. Mogą powiedzieć, ja też mam syna, ja też mam dziecko, mi też było trudno z ciążą, mi też było ciężko, ale też daję radę. Takie historie mają nośnik emocjonalny, mają zainspirować, mają zmotywować, mają kopnąć do działania. I dzięki takim storytellingom jesteś w stanie bardzo też fajne zasięgi generować, kiedy ludzie kupują. Jak wygląda lejek marketingowy? Żeby ktoś od ciebie kupił, najpierw co musi zrobić? Najpierw musi cię zauważyć, uwaga, on musi w ogóle wiedzieć o twoim istnieniu. Potem dopiero następuje etap, gdzie ty budujesz z nim zaufanie. Dopiero potem on cię polubi, obdarzy sympatią, jaka fajna babka. A dopiero potem stwierdzi, kurwa, kupuję, zajebiste. To jest produkt dla mnie, ona mnie rozumie. To jest długi proces i chciałabym Was dzisiaj zachęcić do tego, żeby popatrzeć na swoją markę właśnie w ten sposób. Jaką Ty dzisiaj historię możesz przekazać ludziom? Gdzie zaczynałaś i co Cię ukształtowało? Skąd pochodzisz? Jakie były kluczowe decyzje, które podjęłaś na Twoją markę, że dzisiaj jesteś w miejscu, w którym jesteś?